Cześć, witam Was na moim kanale. Dziś będzie odcinek o tym, czy już ogławiać pomidory. Jak zapewne widzicie, moje pomidory już pomału zbliżają się do, się do dachu. Do dachu, jak się tak to można nazwać, w tunelu. No i zostało im tutaj około dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Tak. A w jednym przypadku pomidor już nawet oparł się o folię. I teraz, czy takiego pomidora ogławiać? Powiem Wam, że w zeszłym roku ogławiałem pomidory, no ale teraz mamy początek lipca i moim zdaniem jedną z najgorszych rzeczy, którą możemy teraz zrobić, to ogłowić takiego pomidora. Spójrzcie, jest on zdrowy, nie ma żadnych problemów z, z chorobami. Jedyne co problem, jaki mam z nim, z tymi bawolimi sercami, to to, że z, puszczają, puszczają yy, pędy z kwiatostanów, no ale to już na to nie ma jakoś, jakiejś wyróżni, ten większego kontroli nad tym. Po prostu trzeba to usuwać. No taka odmiana się trafiła w tym roku, no i trudno się mówi. No ale co zrobić z takim pomidorem? Zobaczcie, tu się formuje już kolejne grono. Tutaj za trochę będzie się pojawiać kolejne. Jakbyśmy go teraz ogłowili, to stracimy bardzo dużo gron. Dlatego nic nie stoi na przeszkodzie, ażeby tego pomidora skierować w tą stronę, bądź w tą. Tutaj dać mu taki sznurek, żeby on sobie dalej rósł. Wiadomo, zagęści nam to trochę tunel, ale będziemy mieli kolejne grona. Ja w zeszłym roku, jeśli pamiętacie, ogłowiłem kilka pomidorów. Nie mówię, że, że tego żałuję, ponieważ przyś-, przyspieszyło to, yy, to zbiory, ponieważ pomidor zaczął wtedy dużo energii przeznaczać właśnie na dojrzewanie. Niemniej jednak w tym roku postaram się ogławianie pomidorów o, opóźnić maksymalnie, jak to, jak to tylko możliwe. W ogóle po co ogławia się pomidory? Pomidor jest taką rośliną, że gdybyśmy go nie ogłowili, lub inaczej, pomidor jest taką rośliną, że w naturalnych warunkach, nie zaatakowany przez żadne choroby, może rosnąć i rosnąć i rosnąć, praktycznie bez końca.
Są w sprzyjających warunkach, bez problemu może osiągnąć nawet cztery metry, cztery metry wysokości. No ale to wiadomo, nie w Polsce. W Polsce mamy inny klimat i w połowie sierpnia już zacznie się duży problem z chorobami, więc wtedy można już myśleć o, o jakimś ogławianiu, o, o jakiejś większej interwencji w, w rozwój pomidorów. Niemniej jednak na tą chwilę ja powiem Wam, że nie ma sensu ogławiać. Wiadomo, należy dalej usuwać liście, potrząsać krzaczkiem, żeby się zapylało wszystko. Tak. No ale nie ma sensu na razie ogławiać ich. Niech one sobie rosną. Na pomidorach, których nie ogłowiłem w zeszłym roku, miałem po trzy cztery grona więcej pomidorów. Fakt, nie były one może już zbyt duże, no ale z, z każdego takiego pomidora, który, który zostawiłem, na każdym gronie miałem po, po pięć, pięć, sześć pomidorów, tak więc dużo. I jeśli pamiętacie, tam pod, tam w rogu miałem taki, tak puszczone i tak, i na tamtym <coughs> pomidorze miałem cztery grona dodatkowe. Tak więc jest o co powalczyć, jest o co się starać, żeby te nasze pomidorki jak najdłużej rosły. Wiadomo, jak będą już warunki niesprzyjające, to trzeba będzie powiedzieć stop, żeby te grona jak najszybciej nam zaczęły dojrzewać. Niemniej jednak teraz mamy pogodę dość dobrą, jest ciepło, nie ma wilgotnych nocy. Tak więc nie ma też i sensu yy, pozbywać się szansy na większe zbiory. Ktoś mnie się pytał, ile w zeszłym roku zebrałem pomidorów. I starałem się to tak mniej więcej policzyć, bo nagrałem też w zeszłym roku jesienią taki film o tym, yy, zdjęcia wagi. Tam filmik trwał około dwóch, dwóch minut, trzech. Tam robiłem zdjęcia za każdym razem, gdy ważyłem pomidory. <coughs> Przepraszam. <clears throat> No i tak, lekko licząc to z tego tunelu samego miałem wtedy chyba dwanaście czy trzynaście, ale chyba dwanaście pomidorów. Zebrałem około siedemdziesiąt kilogramów. Tak więc siedemdziesięciu, nie więcej. Muszę sprawdzić, bo napi- napiszę najwyżej w <clears throat> najwyżej napiszę w, w opisie filmu. No ale ten, na ten wynik właśnie złożyło się to, że te pomidorki sobie dalej rosły, że ja ich nie zahamowałem, tylko dalej się <clears throat> rozwijały. Jedyne, o których myślę o ogłowieniu, to są te. Te, które prowadzę na trzy pędy. Powiem Wam, że plon będzie z nich dość ładny, ale jest bardzo ciężko je upilnować. Upilnować pod względem yy, zagęszczenia liści. Spójrzcie, na dole było robione prześwietlanie, a jest tam dość duży gąszcz. <clears throat> Dlatego yy, te raczej będą ogłowione, no ale reszta, spójrzcie, ładnie rosną. Na razie nic nie, ten, nic nie, nie będzie stało na przeszkodzie, żeby one dalej się rozwijały. Tak więc w tym krótkim filmie powiedziałem Wam o tym, czy ogławiać, po co się w ogóle ogławia pomidory, czy ja będę ogławiał w tym roku pomidorki. Tak więc życzę Wam udanych zbiorów. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji, do polajkowania tego filmu, do komentowania i zapraszam na kolejne filmy. Na razie, cześć.